Nie wiem, czemu jest taki ważny.
Eredin jest inny niż król, którego zabił. Interesuje go władza dla samej władzy. Nie ma cierpliwości do rządzenia. Większość czasu spędza podróżując na czele czerwonych jeźdźców, więc potrzebuje w stolicy namiestnika. Gels jest świetnym administratorem i jeszcze lepszym intrygantem. To najniebezpieczniejszy elf N L.
Ma jakiś słaby punkt?
Tak, jest uczciwy.
Miałem nadzieję, że jednak się nie rozdzielimy.
Uprzedzałem cię, że to może się zdarzyć.
Którędy wypadła ci droga?
Przez świat, w którym umierało słońce, z trudem dotarłem do kolejnego przejścia.
Ty rozpaliłeś światło na szczycie?
Pomyślałem, że tak łatwiej ci będzie trafić. W końcu do tego służą latarnie, wskazują drogę.
To miejsce nie wygląda zbyt bezpiecznie. Ruszajmy.
Tędy.
Kiedy otworzy się następne przejście?
Za chwilę. Nareszcie.
To Tirnalia?
Pałac Świadomości, dawniej księżycowy, główna siedziba Gelsa.
Ładne miasto.
Miło, że doceniasz. Elfia architektura jest nieco bardziej wyszukana niż wasza.
Elaine.
Nor. Ledwed verledu sial nogar. Emwa ledwed es delistra tribiochke de...
Kto to? Co oni tu robią?
Chyba skończymy na dziś, moja słodka. Bądź tak dobra i zostaw nas samych. Bo chyba wszyscy się zgadzamy, że to sprawa tylko między nami. Prawda, panowie? Krewan Espan et Koamhan Maha i Wiedźmin z Rivii, Kedmil.
Jak wam się podoba moja nowa modelka? Przypomina nieco Larę Dorren. Nie uważasz, Krewa?
Być może wzrostem, niczym innym.
O, widzę, że to dla ciebie nadal drażliwy temat. W takim razie zmieńmy go. Napijecie się czegoś?
Masz może wódkę? A, prawda, wy tu nie hańbicie się takimi trunkami.
Hmm. Muszę przyznać, że nie spodziewałem się tu ciebie, Wiedźminie. Swoją drogą zawarłeś interesujący sojusz. Tak z ciekawości, myślisz, że Awalach jest z tobą szczery?
Myślę, że czasem nawet wśród elfów N L trafi się ktoś przyzwoity.
Naiwność jest błogosławieństwem głupich. Wydaje mi się, że dostrzegam cień zniecierpliwienia na waszych twarzach. A zatem co was sprowadza?
Przyszedłem ci powiedzieć, kto zabił naszego króla.
Hmm, zadaliście sobie wiele trudu, żeby do mnie dotrzeć. A zatem kłamstwo, które dla mnie przygotowaliście, też musieliście dobrze dopracować.
Zobaczysz prawdę, wyśnisz ją.
Znalazłeś onej romantę? Oni zawsze śnią prawdę. Czyli przeczucie mnie nie myliło. To będzie interesujące.
Nudzi mnie ta wasza pseudo-wyrafinowana kurtuazja. Idziemy.
Dokąd, jeśli wolno wiedzieć?
Do świata Ensid. Tym razem bezpośrednio.
Chodźmy, zanim zleci się tu straż.
Rozumiem, że nie muszę przedstawiać naszego gościa.
Witaj, Zireael. Więc to prawda, że jaskółka trzyma teraz z lisem.
Nie próbuj nas szczuć na siebie.
Nie pamiętasz, jak Avallac'h cię szantażował? Jak próbował cię zmusić, żebyś grzała łoże naszego króla? Dysponował twoim ciałem, jakbyś była świńską półtuszą.
Pamiętam, ale jeszcze lepiej pamiętam, jak doradzałeś Eredinowi, co ma ze mną zrobić, gdy mnie już pojmie. I pamiętam, co czerwoni jeźdźcy zrobili w Kaer Morhen.
Nie przyszedłem tutaj, żeby się kłócić. Gdzie są obiecane dowody?
Zobaczysz je we śnie.
A tak, ona i romantka. Jej wizji nie da się zafałszować. Chcesz mi pokazać, jak Eredin zabił naszego króla. I co dalej? Mam podburzyć N L przeciw Eredinowi? Wywołać rewolucję i ogłosić Avallac'ha nowym królem?
Nie pochlebiaj sobie. Wystarczy, że wystąpisz przeciw Eredinowi.
Dobrze. Niech wieszczka wyśni mi ostatnie chwile mojego króla.
Wyśnij je nam wszystkim, żeby nie było żadnych niejasności.
Czemu nie?
Umarł król. Niech żyje król.
Wasza jedyna szansa to wydać mu bitwę na ustalonych warunkach. W tym świecie, w dogodnym miejscu. Musicie płynąć na Skellige i odnaleźć kamień słoneczny. Dzięki niemu wezwiecie Naglfar i Eredina. Eredin nie otrzyma posiłków od N L.
Postąpiłeś słusznie. Wkrótce otworzy się nowy portal do Tirnalia. Ustabilizuję go i będziesz mógł wrócić. Chodź za mną.
Równie dobrze to mógł być blef. Mógł to powiedzieć tylko po to, żebyśmy go wypuścili. Zaraza. Trzeba go było przycisnąć.
Spokojnie. Awalach zna go lepiej. Wróci i wszystko nam powie.
O wilku mowa.
Geralt się martwi, że za szybko wypuściliśmy Ge'elsa.
Tanio się okpił. Sprzedał nam kilka rad. Jakąś historyjkę o słonecznym kamieniu.
I pewność, że nie wesprze Eredina. A to już bardzo wiele.
Wygląda na to, że masz jakiś plan. Może się nim z nami podzielisz.
Gdy znajdziemy słoneczny kamień, dzięki magii waszych czarodziejek ściągniemy okręt Eredina do zatoki przy wyspie Undvik. Król Gonu wpadnie w przygotowaną zasadzkę, a my go zabijemy.
Tak po prostu?
Pokonanie Eredina nie będzie łatwe, ale dokonamy tego.
Odszukajcie czarodziejki z loży i widzimy się w porcie. Płyniemy na Skellige.
Jestem ciekaw, co to za mała sprawa, którą masz do załatwienia.
Kiedy ostatnio byłam w Novigradzie, miałam trochę kłopotów.
Wyobrażam sobie.
Parę osób mi wtedy pomogło, a inne niekoniecznie. I jednym i drugim chcę się teraz odwdzięczyć. Pójdziesz ze mną?
Chętnie ci potowarzyszę, ale muszę wcześniej coś załatwić.
W takim razie będę czekać tam, gdzie mówiłam, na rynku Złotego Miasta.
Dobroć Dobroć Widzę ciemność. Ciemność widzę.
A ty z jakiej wsi jesteś?
Wierzbicy. To w Temerii dwa dni drogi.